Cześć Karolina, chciałabym pokazać moje prezenty urodzinowe, ponieważ dzisiaj mam urodziny. Najpierw zacznę od koni Schleich. To jest pierwszy koń Schleich. Jest Rubin, koń szwarcwaldzki. A ja już go pokazywałam wcześniej w moich rysunkach, bo ja go dostałam w ferie w Zakopanem. Ale teraz troszeczkę uszka, ale to już było tak w sklepie. No, on się nazywał u mnie Rubin. Drugi kucyk, konik, bo to znaczy to jest kucyk, ale <laughs> chciałam powiedzieć inaczej. Dobra, zdradziłam, to jest kucyk. Mój tata myślał, że to jest źrebak. Nie uciekaj, nie uciekaj. To jest kucyk Felpony. Nazywa się Candy. Cukierek znaczy po amerykańsku. Jest śliczny, jeszcze nie zdjęłam metki. Jest piękny. On ma ładną grzywkę. Właśnie 2013. Nie jest kamery, nie jest, znaczy komórki w sumie. Jest śliczny. To jest coś takiego jak piosenka. Na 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 candy. No, ja to też tam. Katalog, oczywiście. Później wam pokażę ewentualnie, jakich koni nie ma w katalogu. Bransoletkę babci. Kasę dostałam 150 zł, jeszcze 10 euro, 6 euro, ponieważ jutro wyjeżdżam do Szwajcarii. To są rajstopy jakieś tam. No i teraz zatrzymam. No i już jestem. To jest moja bluzka, którą też dostałam. Ona jest fioletowa, z H&M-u, z takim kucem. Jest dość podobna do tego i jest bardzo podobna do klaczki takiej też właśnie kuca szetleckiego chyba, na którym byłam na obozie w wakacje. Jest piękna. W ogóle taka sama prawie głowa. <laughs> No dobra. To tyle chciałam już chyba pokazać. A jeszcze jedno. To jest moja firanka taka. To jest taki kwiatek. Jest okno. O. A tu jest właśnie, dostałam jeszcze takiego aniołka. No, dobra. No to już tyle. Cześć. O, to właśnie chciałam wam pokazać. Są moje kaktusy, wszystko to jest parapet. W ogóle te to powinny być tutaj na łóżku. No dobra. To są moje kaktusy. Ten on się nazywa Jerzyk, a ten... O Jezu. On się nazywał... O Jezu, zapomniałam, jak on się nazywał. A może sobie przypomnę. Ale to jest Jerzyk na pewno. On właśnie nie kuje, a ten zbierz sobie palec, to po prostu...
Wbiją ci się. Chyba że tak go głaszczesz, tak, to nie. Ale jak tak mówisz, o tak, o, to wtedy bardzo cię boli, bo cię wbija. A to jest igła. Ona jest trochę oddzielona. Ona też kuje dosyć. Chyba najbardziej jakbyś go tak pilnęła, to by ci się też wbiła. No to jest mój flet. O, no i to są, najbardziej mi się czerwony podoba, czyli jeżyk. Dobra, no to już chyba wszystko, co chciałam wam pokazać. Możecie mi składać życzenia. Uznam też za fajne te, które były spóźnione. Pa!